Szacuje się, że jest to problem około dziesięć procent społeczeństwa w Polsce. Dziś odpowiadam na pięć pytań z Google na temat trądziku różowatego. Jakie są mniej znane czynniki wyzwalające objawy trądziku różowatego? Mogą to być ekstremalne warunki pogodowe, stres emocjonalny, niektóre leki czy składniki zawarte w kosmetykach, a nawet pokarmy bogate w histaminę, takie jak dojrzewające sery czy wędliny, a także owoce morza i niektóre ryby. Jakie są dobre praktyki dotyczące makijażu u osób z trądzikiem różowatym? Najlepiej stosować hipoalergiczny makijaż o łagodnej formule, unikać alkoholu i silnych zapachów i używać produktów mineralnych. Czy istnieją konkretne badania dietetyczne lub żywieniowe, które mogłyby pomóc w kontrolowaniu trądziku różowatego? Istnieją badania, które sugerują, że pewne zmiany w diecie mogą pomóc w łagodzeniu objawów trądziku różowatego. I chociaż nie ma jednolitej diety dla każdego, to powszechnie zaleca się, aby unikać pokarmów, które mogą wywoływać zaczerwienienia, takie jak alkohol, gorące napoje, pikantne potrawy czy niektóre owoce cytrusowe. Zaleca się również zwiększenie spożywania pokarmów bogatych w omega trzy i antyoksydanty, które działają przeciwzapalnie, na przykład tłuste ryby, orzechy, owoce i warzywa czy siemię lniane. Ograniczenie produktów zawierających histaminę i produktów fermentowanych, które u niektórych osób mogą nasilać objawy trądziku różowatego, oraz dodanie do diety pokarmów bogatych w cynk i probiotyki. Ile osób w Polsce choruje na trądzik różowaty? Szacuje się, że jest to problem około dziesięć procent społeczeństwa w Polsce. Jakie są zaawansowane techniki pielęgnacji skóry z trądzikiem różowatym oprócz standardowego czyszczenia i nawilżania? Warto rozważyć stosowanie serii dedykowanych trądzikowi różowatemu, które oferują zaawansowaną pielęgnację dzięki dokładnie dobranym składnikom aktywnym. Przykładem takich produktów jest seria Acne Rose, która składa się z czterech produktów. Kosmetyki zostały specjalnie zaprojektowane, aby łagodzić objawy trądziku różowatego, odżywiać skórę i wspierać jej regenerację, oferując optymalne nawilżenie i ochronę. Jeśli masz problem z rozszerzonymi naczynkami krwionośnymi i trądzikiem różowatym, to kliknij link w naszym profilu i odbierz dziesięcioprocentowy kod rabatowy właśnie na zestaw Acne Rose.